Tego wywiadu z tym Tomkiem z Fight Sportu, coś takiego, nie? No i fucking ten. On był taki dziwny. Teraz widzę, że on zrobił wywiad z tym delikatnym chłopcem, tym kapelą tamten. Teraz chcecie, zobaczcie sobie na Fight Sporcie, na jego na jego media z tym kapelą. O. Posłuchajcie, co on tam mówi na temat Palestyńczyków, Żydów. Jakieś tam pytanie pada. Ten cały Tomek z Fight Sportu, on już więcej nigdy ode mnie wywiadu żadnego nie dostaje. To jest normalny fucking lewak. Lewak. Czyli fucking ta. To jest fucking kurwa bardzo fucking toksyczna, toksyczna szuja. Toksyczna szuja. Jebać go. Tomciu, następnym razem, Tomciu z Fight Sportu, następnym razem, jak mnie widzisz na jakiejś imprezie, na jakiejś gali, nawet nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie, bo dostaniesz fucking z bani, z bani. Te. Szczółka tak dostaniesz fucking kurwa, tak ci wyjebie kurwa fucking ta, nie podchodź do mnie, to jest fucking pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. To jest fucking cymbale jebane.